Najbardziej twórczą cywilizację? Amerykański uczony Charles Murray nie ma co do tego wątpliwości. W swoim dziele Human Accomplishment, osiągnięcia człowieka, próbuje dowieść, że aż 97% najważniejszych naukowców pochodzi z zachodniej cywilizacji. Jego zdaniem najbardziej twórczy obszar globu leży pomiędzy Danią, Szkocją i północnymi Włochami, a najbardziej twórczym miastem jest według uczonego Paryż, w którym mieszkało 12% najwybitniejszych postaci całej ludzkości. Zdaniem Murraya pięć najtęższych umysłów Zachodu w naukach ścisłych to Newton, Galileusz, Arystoteles, Kepler i Lavoisier. W filozofii, literaturze i sztuce znów Arystoteles, potem Beethoven i Mozart, Szekspir i Michał Anioł. Wymowne jest, twierdzi uczony, że miejsce tuż za Michałem Aniołem zajął Pablo Picasso, hiszpański artysta, który zakwestionował tradycję klasyczną w sztuce, wzniesioną na wyżyny przez Michała Anioła. Poznaj reguły jak fachowiec, aby je łamać jak artysta. Pablo Picasso. Według Murraya Picasso wyczuł ducha naszych czasów. Kubizm, którego był współtwórcą, postulował relatywizm oglądu rzeczywistości. Różne punkty widzenia stawały się równoważne. Jego fascynacja sztuką Afryki zapowiadała wielokulturowość, a świecki humanizm odrzucał metafizykę. Odrzucenie przez Picassa klasycznych ideałów prawdy, piękna i dobra zapowiadało postmodernizm. Tymczasem zdaniem uczonego Europę stworzyły przeciwne ideały, takie jak wiara w wartości transcendentne, w istnienie celu ludzkiego życia, szczególne miejsce człowieka w kosmosie i w obiektywną prawdę, dobro i piękno. Według Amerykanina Zachód był kreatywny także dzięki chrześcijaństwu, które skłania jednostkę do samodzielności duchowej wobec Boga. Czy jesteśmy skazani na koniec Europy, jaką znamy? A może wizja świata zaproponowana przez Murraya jest jedynie przejawem pychy reprezentanta zachodniej cywilizacji, uzurpującej sobie prawo do decydowania, co jest, a co nie jest osiągnięciem ludzkości? Amerykańskiego uczonego Charlesa Murraya Europę stworzyli biali mężczyźni, którzy wierzyli w Boga i w misję białego człowieka tak bardzo, że podbili resztę rodzaju ludzkiego. Twierdzi on, że udział kobiet w tworzeniu cywilizacji był znikomy. Kobiety, jego zdaniem, zajmują zaledwie 2% miejsc wśród 4000 najważniejszych twórców świata. W muzyce klasycznej jest ich 10 razy mniej niż mężczyzn, a w technologii nie zaistniała żadna kobieta. Czemu kobiety były radykalnie mniej twórcze, zastanawia się uczony, ale czy jego wizja nie jest skażona mizoginizmem? Czy nie jest przypadkiem tak, że to uwarunkowania społeczne, kulturowe i religijne ograniczały kobietom możliwość zajmowania się działalnością naukową i odnoszenia w niej sukcesów? Do najbardziej kreatywnych narodów Murray zalicza Niemców, Anglików, Francuzów i nieco dalej Włochów. Potem jest duża przepaść, a za nią plasują się mieszkańcy Austro-Węgier. Rosjanie zajmują szóste miejsce. Pozycja Polaków jest niska. Wśród kilku tysięcy najważniejszych twórców mamy ich zaledwie 24.
Zdaniem uczonego zajmujemy 13. miejsce w Europie. Jesteśmy gorsi od nielicznych Duńczyków, nieco lepsi od garstki Norwegów i lepsi od ludów bałkańskich. Charles Murray wyliczył, ile razy wymieniano nazwiska twórców i dzieła oraz ile miejsca poświęcono im w encyklopediach i leksykonach. Swoją metodę wyjaśnia na przykładzie muzyki.
522. And if you ask how many just happen to be part of the story, in other words, are mentioned in, let's say, 12 out of the 14 sources, you come up with just 182.
Jeżeli zadamy sobie pytanie, ilu z nich jest kluczowych dla tej opowieści, czyli ilu pojawiło się w 12 na 14 materiałach źródłowych, to otrzymamy jedynie 182 nazwiska.
Now, from that simple illustration, you can begin to see how one might use information like this first to establish the domain of people,
Dopiero wtedy zaczniemy dostrzegać, w jaki sposób, używając tych informacji, możemy stworzyć zbiór ludzi tworzących historię muzyki zachodniej.
the domain of people who matter.
Murray szukał obszarów, z których pochodziło najwięcej uczonych i artystów oraz takich, na których panowały najkorzystniejsze warunki dla rozwoju wybitnej twórczości. Ale czy geniusz da się zmierzyć metodami statystycznymi? Czy takie próby nie są absurdalne? Czy myślenie Murraya nie jest podszyte kolonializmem, który każe koncentrować się wyłącznie na osiągnięciach zachodniej Europy?